Dawno, dawno temu pewna mała dziewczynka próbowała zarobić na życie, sprzedając na ulicy zapałki. Był właśnie wieczór sylwestrowy i zaśnieżone miasto opustoszało. Z jasno oświetlonych okien dobiegał śmiech i słychać było śpiewy. Ludzie szykowali się do powitania Nowego Roku, a biedna mała dziewczynka z zapałkami siedziała smutna koło fontanny. Obszarpana sukienka i zniszczony szal wcale nie chroniły jej od zimna, a bose stopy usiłowała podkulić tak, aby nie dotykały zmarzniętej ziemi. Przez cały dzień nie sprzedała ani jednego pudełka zapałek i teraz obawiała się wrócić do domu, bo ojciec na pewno będzie się gniewał. Zresztą na poddaszu, gdzie mieszkała, hulały przeciągi i naprawdę nie było tam o wiele cieplej niż na ulicy. Paluszki dziewczynki były zupełnie skostniałe z zimna. Gdyby tak można było zapalić sobie zapałkę. Ale cóż by powiedział ojciec na takie marnotrawstwo? Niepewnym ruchem wyjęła jednak zapałkę i zapaliła ją. Ach, jak przyjemny był jej ciepły płomyk. Dziewczynka osłoniła go dłonią i wtedy, co za czary, zobaczyła wewnątrz płomyka duży rozpalony piec. Wyciągnęła rączki do ciepła, lecz w tym momencie zapałka zgasła i cały obraz się rozpłynął. Noc zrobiła się jeszcze ciemniejsza niż przedtem. Było coraz zimniej. Dreszcz przeniknął wychudzone ciało dziewczynki. Po długim wahaniu zapaliła jeszcze jedną zapałkę, a tym razem płomyk sprawił, że mur domu zamienił się w kryształowo przeźroczystą ścianę. Za nią widać było wspaniały stół oświetlony świecznikiem i uginający się od jedzenia. Mała sprzedawczyni wyciągnęła rączki w kierunku talerzy i wtedy wydawało jej się, że przechodzi na wskroś przeźroczystej ściany. Ale zapałka zgasła i czar prysł. Biedactwo! W ciągu paru sekund dane jej było ujrzeć to wszystko, czego jej życie poskąpiło. Ciepło i obfite dobre jedzenie. Łzy napłynęły do oczu dziewczynki. Podniosła wzrok ku oświetlonym oknom, modląc się, by i ona mogła zaznać choć troszkę takiego szczęścia. Zapaliła trzecią zapałkę. Wtedy stała się rzecz najcudowniejsza. Oto ukazała się choinka obwieszona setkami świeczek, połyskująca świecidełkami i kolorowymi bombkami. Och, jakie cudo! Wykrzyknęła dziewczynka, unosząc w górę zapałkę. Ale zapałka oparzyła jej palec i z sykiem zgasła. Światło z choinkowych świeczek unosiło się w górę coraz wyżej i wyżej. Nagle jedno ze światełek spadło, pozostawiając za sobą jasną smugę.
Ktoś umiera, wyszeptała dziewczynka, przypomniawszy sobie słowa ukochanej babci, która zwykła mawiać. Kiedy spada gwiazda, czyjeś serce przestaje bić. Dziewczynka nie była już w pełni świadoma tego, co robi, gdy zapaliła następną zapałkę, tym razem ujrzała swoją babcię. Babciu, zostań ze mną, błagała, zapalając jedną zapałkę za drugą, tak aby babcia nie znikła jak inne wizje. Ale babcia nie znikała, tylko patrzyła na wnuczkę z uśmiechem, a potem wyciągnęła ramiona i dziewczynka z płaczem przytuliła się do niej. Babciu, weź mnie ze sobą. Nastał zimny dzień. Blade słońce zaświeciło nad fontanną i oblodzoną ulicą. Leżało tam martwe ciało małej dziewczynki, a wokół niego wypalone zapałki. Biedna mała, mówili przechodnie, próbowała się ogrzać. A mała sprzedawczyni zapałek była już daleko, tam gdzie nie ma zimna, głodu ani bólu.